Nazwisko Georg Garbowski, ja dzisiaj przeprowadzam terapię na fantomie, czyli osoba, która na te ustawienie czeka, obserwuje przez y, kamerę już i ja zaczynam całą terapię od oczyszczenia stanu aury. Wcześniej oczywiście przeprowadziłem regulację radiestezyją, czyli dostrojenie wszystkich głównych punktów energii i wszystkich organów. Wiemy już mniej więcej, gdzie są te osłabienia i z czym mamy do y, czynienia. Ja sobie już przygotowałem cały zestaw y, tutaj kamertonów i zacznę od oczyszczenia stanu aury i to przeprowadzę zestawem Energia jeden z mosiądzu, ale ponieważ tutaj mieliśmy zaczerwienienie aury w kolorze czerwonym, to użyję jeszcze jednego zestawu Energia jeden, ale z mieszanki aluminium, magnez, cynk i chrom. I tutaj jeszcze poszukam jeszcze czegoś e, osobno dwóch kamertonów. Jeden to będzie herpes, a drugi to candida. To bardzo wysokie częstotliwości, które są w stanie rozbić wszelkie negatywne energie, które się gdzieś do ciała mogły dostać. Także to w ten sposób. Yy, następnie regulacja już jest zrobiona, ale ze względu na to, że osłabione były wszystkie czakry na ocenę trzy, gdzie jedynka to jest bardzo dobrze, a czwórka bardzo słabo, to yy, postanowiłem użyć zestawu skala C-dur. To jest normalnie jeden kamerton z takimi odważnikami, ale jeśli ten stan jest już aż tak poważnie osłabiony, to ja użyję dziś dwóch kamertonów równocześnie. To są dwa dźwięki C dwieście pięćdziesiąt sześć, ale jeden w polaryzacji minusowej, a drugi w polaryzacji plusowej, tak aby moc tych czakr jeszcze zwiększyć. Aktywujemy dwa kamertony równocześnie. Pierwszy impuls wysłany jest przez otwartą dłoń, tak aby yy, po prostu ten impuls był takim wirem energii i każdy następny już będzie podawany już bez dłoni, także w ten sposób postanowiłem to dostroić. Dwa kamertony równocześnie, większa moc i dajemy do połączenia mózg i dany punkt energii. I każdy wysyłamy przez otwartą, tylko ten pierwszy impuls jest wysyłany przez otwartą dłoń.
I punkt korony. I ostatni kamerton powtarzający się dźwięk C w następnej oktawie. Tutaj zamykamy już aurę. Kompresujemy całą energię na całej aurze i dajemy do uziemnienia. Następnie dostroimy wszystkie organy do częstotliwości zdrowia. Zacznę od nadnercza, następnie jelito grube, czyli kierujemy zawsze w kierunku danego organu i dajemy do słuchania tak, aby wykorzystać połączenie dany organ i mózg. Teraz krew jest na całości, także wysyłam na centrum szpiku kostnego i grasicy. Dajemy do słuchania, do szyi, lewa dłoń, druga i tak, aby te wibracje były rozesłane na całość organizmu. Następnie kości i stawy też rozsyłamy na całość organizmu. I tkanka tłuszczowa też rozsyłamy na całość ciała. I mięśnie, nerki i pęcherz moczowy, śledziona i żołądek. Następnie jelito cienkie i dalej idziemy wątroba, pęcherz żółciowy, Następnie płuca, mózg i cały układ nerwowy i D N A. Następnie przeprowadzimy cały detoks, ale wcześniej jeszcze dostroimy półkule mózgowe. Synchronizujemy energię między lewą a prawą półkulą mózgową, tak aby poprawić komunikację przepływu w ogóle myśli z lewej na prawą stronę. Czyli dajemy do słuchania, podnosimy do czubka głowy, do ramion, do dłoni, do palców i w dół aż do stóp. Teraz odstawiam kamerton C i mamy połączenie C i G. Ten zestaw oprócz poprawy komunikacji ma jeszcze coś w sobie, kasuje wszelkie negatywne myśli, zawartości, które my tam w mózgu nie potrzebujemy. Teraz C i D N A i zamieniamy miejscami, tak aby zrównoważyć całą energię z lewej i prawej strony. I następnie dostroimy szyszynkę i grasicę. Zniwelujemy mikrozwapnienia, poprawimy przepływ energii właśnie szyszynka i mózg. I to samo zrobimy na centrum szpiku kostnego i grasicy. Zamieniamy kamertony miejscami, tak aby zrównoważyć polaryzację plus i minus. I następnie przeprowadzamy detoks. Już zacznę od zestawu Solfeggio dwa, to jest od tysiąc dwadzieścia cztery do dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery i potem osobno detoks zestawem detoks od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta herców. Ale zaczniemy od tego właśnie zestawu i tutaj wysyłamy z, z kamertony podwójnie, tak aby wzmocnić moc wibracji.
Czyli dwa impulsy idą od Ziemi do kosmosu i dwa impulsy z kosmosu w Ziemię. Tak, aby dokładnie oczyścić pole energii. I teraz przechodzimy już do zestawu Detox równocześnie z zestawem Solfeggio cztery. Czyli są to podwójne dźwięki. Technika jest cały czas ta sama, tylko podnosimy dźwięki, czyli idziemy od stopy do ramion, wychodzimy na śledzionie, druga noga do ramion, wychodzimy na wątrobie, od ręki wychodzimy na śledzionie, druga ręka wychodzimy na wątrobie i tutaj dookoła głowy wychodzimy na śledzionie, z drugiej strony wychodzimy na wątrobie i dookoła głowy ręka, druga ręka do szyi i ruchem falowym w dół. Technika cały czas się powtarza w ten sam sposób, tylko cały czas podnosimy wibrację do najwyższego dźwięku, czyli najwyżej nastrojonego kamertonu pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herców.
I na koniec podamy jeszcze wibrację sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem, to miejsca mocy czakramy ziemi i złoty podział sto dwadzieścia osiem, tak aby to zrównoważyć, zamieniam miejscami, to też będzie wzmocnienie kości i stawów i kręgosłupa. I od góry przez kręgosłup rozchodzimy się na biodrach i do ramion, do dłoni, do palców i w dół. Zamieniam miejscami i jeszcze raz podajemy to z góry w dół dwa razy. Na koniec harmonizujemy, wyciszamy, uspokajamy cały stan energii aury. Tu możemy jeszcze raz sprawdzić, jaki jest stan radiestezyjny koloru aury. Na początku był czerwony, teraz już przechodzimy w kolor biały i stan energii z siedemdziesięciu procent na dziewięćdziesiąt siedem procent. Odcinam się.